Cześć wszystkim! Dzisiaj mamy dla Was coś wyjątkowego. Wywiad z Arturem Szpakowskim, współwłaścicielem firmy Fertig Haus Fabrik, który specjalizuje się w budowie domów na terenie Niemiec. Artur podzieli się z nami swoimi doświadczeniami oraz niezbędnymi wskazówkami, które przydadzą się każdemu, kto myśli o własnym domu pod klucz w Niemczech. Jeżeli zastanawiasz się, jak wygląda cały proces budowy domu, jakie wyzwania mogą Cię spotkać oraz jak różni się rynek niemiecki od polskiego, ten wywiad jest właśnie dla Ciebie. Artur opowie także o swojej drodze zawodowej, od kierownika budowy aż po założenie swojej firmy. Chcę dodać, że ten wywiad został nagrany osobiście, co jest celem naszego kanału. Przeprowadzenie wywiadów na żywo z inspirującymi osobami z różnych stron świata. Zainspiruj się historią Artura, która jest prawdziwym przykładem determinacji i przedsiębiorczości. A, jeszcze jedno, subskrybujcie nasz kanał, ponieważ już niedługo czekają na Was niesamowici goście z różnych rejonów świata. Pracujemy jeszcze nad regularnością publikacji, ale już niedługo będziecie mogli cieszyć się z nami naszymi treściami. Zapraszamy do odsłuchania. Więc witajcie moi goście, nasi goście, Artur Szpakowski dzisiaj.
Witam Piotrze, witam yy, widzów.
Powiedz nam wszystkim, czym się zajmujesz.
Na co dzień jestem kierownikiem budowy w Niemczech oraz współwłaścicielem firmy Fertig Haus Fabrik.
Opowiedz o tym więcej, co to dokładnie znaczy, że jesteś właśnie współwłaścicielem, jakiej firmy i co ta firma czym się zajmuje.
To jest firma budowlana, która specjalizuje się w budowie domów szkieletowych oraz murowanych na terenie Niemiec.
Dużo, długo prowadzisz tą firmę na terenie Niemiec?
Firmę prowadzę od półtora roku, no i działamy głównie w Niemczech.
I z, no dobrze, opowiedz naszym klientom, ponieważ no, budowanie domów to jest bardzo skomplikowana procedura. I z Twojej działalności co dokładnie obejmują? Budowanie domów, czyli mam wizję, mam plan, mam marzenie i po prostu zadzwonię do Ciebie i że chcę po prostu wybudować dom, tak?
Dokładnie tak. Znaczy marzenie to jest za mało, bo najważniejsze, żeby klient posiadał działkę. Jeśli ma działkę, to my już zaczyna, my zajmujemy się całą procedurą. Od, nasz architekt rysuje plany, składamy wniosek o pozwolenie na budowę i zajmujemy się całą papierologią oraz od wykopu do stanu pod klucz. Także klientów interesuje tylko tak naprawdę zakup mebli oraz przeprowadzka w ich wymarzony dom.
To jest dobra wiadomość. A czy ewentualnie pomagacie do, do doboru właśnie działki, ponieważ no mogę mieć plan, że chcę mieszkać w Hamburgu, bo teraz znajdujemy się w Sonnebergu, w okolicach Sonnebergu i chciałbym właśnie w Hamburgu budować. Czy jesteście w stanie też pomóc mi w doborze tej działki, bo to też jest zawsze skomplikowane, wydaje mi się.
Oczywiście, jeśli klient ma jakiś dom, który chce postawić na danej działce i kupić tą działkę, to najpierw powinien się tak naprawdę zapoznać z planem zagospodarowania przestrzennego i sprawdzić przed zakupem działki, czy dom, który on chce tam postawić, spełnia odpowiednie wymogi, czy w ogóle taki dom może w tym miejscu powstać. Jeśli nie umie tego zrobić, to po prostu może się do nas zgłosić, my oczywiście pomożemy.
Rozumiem. I ile czasu trwa wytworzenie, budowa domu, tak? Czy to jest z, z elementów już takich gotowych, czy po prostu cegła po cegle po prostu budujecie dom?
My budujemy domy i metodą tradycyjną, czyli cegła na cegłę, jak po niemiecku mówią.
Z czerwonej cegły. <laughs>
No nie, teraz jak ktoś by chciał, to i możemy z czerwonej.
Rozumiem.
Ale też budujemy z gotowych elementów. Mamy fabrykę w Polsce, która z nami współpracuje i budujemy też z gotowych elementów. Czas trwania budowy. Od podpisania umowy, jeśli musimy zrobić projekt domu, to jest około miesiąc. Potem składamy wniosek o pozwolenie na budowę, który trwa około do trzech miesięcy. Jeden urząd może dać miesiąc, po miesiącu pozwolenie na budowę, zazwyczaj to trwa te trzy miesiące. Po trzech miesiącach, jak jest pozwolenie na budowę, musimy zrobić statykę budynku, czyli odpowiednie, czy statyk, czyli po polsku konstruktor musi wyliczyć nośność budynku, jakie muszą być przekroje ścian, dachów i tak dalej. Jeśli już mamy to wszystko, to możemy rozpocząć budowę domu.
Czyli trzy cztery miesiące do pięciu papierologia, żeby wbić tą przysłowiową łopatę w ziemię, tak?
To jest sama papierologia tak naprawdę. Tak, i od rozpoczęcia budowy, od wykopu tak naprawdę, który też yy, robimy, jeśli jest to dom z gotowych elementów, to trwa około pół roku do stanu pod klucz.
O.
Dosyć szybko. Jeśli ktoś wybierze metodę tradycyjną, to jest ona dłuższa, bo są przerwy technologiczne, czyli na przykład robimy płytę fundamentową, trzeba odczekać, aż ona wyschnie, murujemy mury, robimy strop, znowu trzeba odczekać i to tak czas się wydłuża.
Koszta domy, koszty, żeby wybudować domu takiego sto metrów kwadratowych, z takiej prosty, z garażem jednym, z podjazdem, nie za wielką działką, to tak, no oczywiście to wszystko się różni z czasie, na pewno cena.
Tak, to się, to się, obecnie jest taki rynek w Polsce, w Niemczech, w całej Europie, że te ceny dosyć szybko rosną, także no i to zależy też od projektu, czy to jest dom parterowy, czy nie parterowy, no ale można liczyć od dwustu do trzystu tysięcy euro Pod klucz taki dom można wybudować.
Taki standard. Bez działki.
Bez działki, bez działki.
Bez działki. Okej. I no oczywiście to, to będzie na pewno moja spekulacja nasza, czy teraz dobrze jest kupić dom, czy po prostu poczekać, wstrzymać się, bo teraz często słyszymy, że te ceny wszystkie rosną i może ta bańka pęknąć, tak? Lecz też słyszałem właśnie, że no i tak będą rosły, ponieważ już tych baniek było pełno po drodze i tak cały czas idzie to w górę.
Na to pytanie nie umiem odpowiedzieć, czy dobrze jest teraz zacząć, czy później. Ceny mogą być równie dobrze wyższe, niższe, tego nikt nie wie tak naprawdę. W Niemczech z kredytami jest tak, że jak się bierze kredyt i podpisuje się umowę na powiedzmy jeden, dwa czy pięć procent, to, się, to ma się stałe oprocentowanie przez minimum dziesięć lat.
To jest fajne.
To jest fajne, z tym, że jeśli ktoś weźmie obecnie, jak jest kredyty między cztery a sześć procent, weźmie teraz, a za pięć lat spadną kredyty do jednego procenta, to przez dziesięć lat musi płacić te wysokie raty.
I opadnie. Mm. To fakt. No tak, ale no.
Także wszystko ma swoje plusy i minusy. Ja na przykład brałem kredyt na swój dom na początku pandemii i mam kredyt na jeden procent i mam stałe oprocentowanie, akurat bank mi zaproponował na piętnaście lat. Minimum jakie jest ustawowo, to jest te dziesięć lat.
Okej, rozumiem. Czyli to wszystko zależy, można powiedzieć, od danej sytuacji klienta, czy i wymagań, tak, i po prostu rynku.
Dokładnie. Dokładnie. To najlepiej się umówić z doradcą kredytowym, który to wylicza na podstawie kogoś zarobków, wydatków miesięcznych. Oni wyliczają, jaki kredyt mogą ci zaproponować. No jeśli stać cię teraz na, na ten moment na ten kredyt, no to prawdopodobnie jak masz stałą pracę, to przez dziesięć lat będziesz miał, będzie cię stać, żeby go spłacać. Nie ma sytuacji takiej jak w Polsce jest, że ktoś bierze dzisiaj kredyt dwa tysiące, a w następnym miesiącu ma pięć do, pięć tysięcy raty, nie?
Tak, to słyszałem i to jest bardzo takie denerwujące się właśnie z tą zmienną stopą procentową ma.
Dokładnie.
I to jest właśnie plus tutaj na rynku niemieckim, że to jest do tego. Dobrze, powiedz mi, skąd się wzięła generalnie pasja budowania domów, ponieważ no to jest takie duże Lego, tak? <laughs>
Dokładnie. Ja przyjechałem do Niemiec siedem lat temu. Rozpocząłem pracę w fabryce, gdzie byłem kierownikiem zmiany przez pięć lat. I mam znajomego architekta, który zaproponował mi otworzenie spółki, która będzie budować domy. Ja tam miałem doświadczenia już z pobytu w Polsce, miałem firmę też budowlaną, która budowała domy. Architekt oczywiście też ma doświadczenie, więc chcieliśmy to razem zebrać do kupy i zacząć budować domy. Byliśmy dogadani, że jak będą pierwsi klienci, to otwieramy spółkę, żeby wcześniej, jak nie wiadomo, czy będą klienci, czy nie, nie będziemy otwierać spółki.
No tak.
Więc był jeden klient, potem był drugi klient. Ten mój znajomy to przeciągał, przeciągał, więc postanowiłem, że sam otworzę tą spółkę. Otworzyłem ją finalnie z moją małżonką, która mi pomaga w prowadzeniu.
No i tak powstała firma Fertighaus Fabrik właśnie.
To faktycznie. A powiedz, czy z wykształcenia jesteś właśnie z jakimś takim po studiach w tym kierunku? Nie wiem, jak to jest.
Nie, ja, sko- ja skończyłem szkołę liceum ogólnokształcące, potem poszedłem na studia, studiowałem międzynarodowe bezpieczeństwo publiczne, jednak nie napisałem pracy licencjackiej i tak naprawdę studia poszły.
<laughs>
Zmarnowane kilka lat życia.
No nie zmarnowane, bo na pewno dużo rzeczy się nauczyłeś i gdzieś tam poniekąd <laughs> zawsze coś ci się zostało.
Tak, ale a, okres studiów to był też nie, nie do końca dobry okres, bo to wiadomo, dużo imprez i tak naprawdę marnowania czasu.
Często tak wygląda.
No i jakieś doświadczenia miałem już z Polski. Tutaj zrobiłem sobie szkolenia też jakieś dodatkowe. Zostałem kierownikiem budowy tutaj w Niemczech. Pracowałem przy przebudowie fabryki Audi w Neckarsulm, przy budowie, nadbudowie w zasadzie piętra na bloku w okolicach Norymbergi. To było piętro szkieletowe na bloku, który trwał już pięćdziesiąt, który był pięćdziesiąt lat temu wybudowany. W Braunschweig budowaliśmy, budowaliśmy przedszkole dla pracowników, dla dzieci pracowników firmy Audi, jakiś tam biurowiec i inne pomniejsze też projekty brałem udział.
To nie tylko domy budujesz, także budujesz różne, to też są budynki też, do, nie chciałem powiedzieć, no budynki użyteczne, tak? Czy po prostu przebudowy różne budowlanką.
Tak, tak. Znaczy się, ja, moja firma specjalizuje się w budowie domów jednorodzinnych. Ja pracowałem jako kierownik budowy. Z tym, że niestety musiałem zrezygnować, bo tutaj kwestie były rodzinne, dzieci mam małe, które ja, mnie cały czas nie było w domu. Od poniedziałku do piątku byłem gdzieś tam pod Stuttgartem, pod Hamburgiem, pod innymi miastami.
Mhm.
No i dzieci tęskniły, płakały, więc postanowiłem zakończyć pracę jako kierownik budowy i zacząłem rozwijać bardziej swoją firmę. Dlatego teraz skończyliśmy już jeden dom budować pod Szwajcarią, rozpoczynamy zaraz następny. Także działamy. Mimo tego, że jest obecnie kryzys tak naprawdę, bo ym, wnioski y, na pozwolenie na budowę spadły w przeciągu dwóch lat o osiemdziesiąt procent w stosunku do wcześniejszych lat.
I
Więc dużo mniej tych domów się buduje. My akurat nie jesteśmy bardzo dużą firmą, która nagle ze stu domów rocznie spadła do dziesięciu. Jesteśmy małą firmą, dlatego my tego akurat problemu nie ma, nie mamy. Budujemy domy Mamy jakby klientów jeden po drugim, na razie nie, nie, nie.
Rozumiem, macie po prostu cały zaplanowany terminy.
Tak, mamy tak to zaplanowane, że budujemy cały czas, nie, nie budujemy kilku domów jednocześnie obecnie, chociaż jak minie kre-, minie kryzys, będzie tych większe zapotrzebowanie, możemy już teraz buduję takie struktury, żeby mogło to się, no żebyśmy mogli po prostu zeskalować to, nie?
Rozumiem. I kto jest, kto jest waszym klientem? Czy to są Polacy, czy to są tutejsi, czy także inne nacje, które po prostu mieszkają na terenie Niemiec? I ile domów budujecie?
My docelowo chcemy w tym roku wybudować pięć domów. Naszymi klientami są zarówno Polacy, jak i Niemcy. Wiadomo, polska firma, my jesteśmy polską firmą zarejestrowaną w Polsce. Działamy co prawda w Niemczech, ale jesteśmy cały czas polską firmą, więc część materiałów, które możemy, ściągamy z Polski, są trochę tańsze niż w Niemczech, więc też mamy konkurencyjne ceny, więc zgłaszają się do nas zarówno Niemcy, jak i Polacy.
Mhm.
Niemcy nie, nie zawsze jakby chcą podjąć współpracę, bo się obawiają różnych rzeczy, nie? Dużo firm z Polski przyjeżdżało do Niemiec i tak naprawdę brało zaliczki, oszukiwało i to, to jest ciężko.
No tak, to jest nasza historia.
My, my natomiast mamy referencje od i niemieckich klientów, i polskich, więc myślę, że z czasem zaufają nam bardziej też niemieccy klienci, którzy będą chcieli budować w konkurencyjnych cenach z nami domy.
Jak najbardziej tego życzymy Wam. A powiedz mi, czy po-, polscy klienci są bardzo wymagający, czy niemieccy są bardziej wymagający?
Chyba niemieccy są bardziej wymagający, aczkolwiek nie, po, po, polscy klienci mają coś takiego, że oni sprawdzają cenę w internecie jakiegoś domu, który kosztuje na stronie internetowej dwieście tysięcy złotych gdzieś w Polsce, które wydaje mi się, że wybudowanie stumetrowego domu za dwieście tysięcy złotych jest nierealne i potem nie przeczytają dokładnie, co za te dwieście tysięcy mają, potem dzwonią z zapytaniem, że przecież w Polsce jakiś tam dom w jakiejś firmie kosztuje dwieście tysięcy złotych i on by chciał tutaj za pięćdziesiąt tysięcy euro wybudować dom. To, to tak nie działa. Ceny transportów z Polski, jeden transport kosztuje między tysiąc pięćset a dwa tysiące euro. Tych transportów przyjeżdża dziesięć, więc pieniądze też trzeba na to mieć. Koszt y, pracowników, przed kryzysem jeszcze można było pracownicze noclegi wynająć po dziesięć euro za, za osobę, obecnie jest to około trzydzieści euro.
U.
Więc no, nie da się za dwieście tysięcy złotych wybudować domu w Niemczech.
No tak, a przed pandemią to było, teraz powiedzieliśmy dwieście trzysta tysięcy ten podstawowy dom, taki standardowy, a przed pandemią to było dużo, dużo niżej, to było dwa, trzy razy niżej, czy tylko po prostu e, dwukrotnie się zwiększyło teraz, czy więcej? Są, tak, koszt wybudowania.
Koszt domu? Znaczy się, kryzys tak naprawdę zaczął się od pandemii, bo fabryki były zamykane, więc był ograniczony dostęp do materiałów i te materiały automatycznie poszły do góry.
Mhm. No tak, to jest logiczne.
Więc wszystkie hurtownie zamawiały ten materiał, zamawiały, zamawiały, nakupiły bardzo drogo ten materiał. Potem nagle otworzyli gospodarkę, wszystko było dostępne. Firm, hurtownie kupiły drogo ten materiał, więc już też drogo chciały go sprzedać, mimo tego, że już jest cały czas materiał na rynku, więc jak ktoś kupił drogo, to chce drogo sprzedać i to dlatego poszło tak do góry. No ale to drewno na przykład konstrukcyjne poszło dwa razy do góry. Nie?
No tak, no to takie moje pytanie <laughs> właśnie, czy było taniej, czy drożej? Oczywiście, że było taniej wcześniej, a teraz po tych właśnie po zamknięciach, bo widzisz, zapomniałem, można powiedzieć, że to faktycznie wszystko się pozamykało, wszystkie te firmy i
Tak, i wtedy był bardzo duży problem w budownictwie, bo brakowało po prostu materiałów i każdy kupował po prostu to, co mógł, a niekoniecznie to, co potrzebował.
a teraz już jest dostęp do wszystkiego i ceny są różne.
A teraz jest, no, ceny nie spadły, ponieważ ci, co kupili drogo materiał, chcą go, nie, nie, nie chcą być stratni.
Są drogo sprzedać. Jak najbardziej tak. Powiedz mi twój ulubiony cytat, twoje motto, które cię napędza, które po prostu rano wstajesz, czy często wracasz do tego motta, które no też można powiedzieć popchnęło cię do tego, żeby zająć się właśnie swoją firmą budowlaną, żeby coś, coś zrobić innego niż, niż w tym gatunku, po prostu w tą stronę się rozwinąłeś, niż po prostu, no nie wiem, <laughs> ciężko powiedzieć.
I motto takie, jak, którym się kieruję, to jest y, ciężką pracą ludzie się bogacą, bogaczą, bogacą.
No nie wiem.
I nie chodzi tu o ciężką pracę fizyczną, bo można robić to po prostu z głową. Po prostu chodzi o pracowitość. Jeśli ktoś jest pracowity i podąża w odpowiednim kierunku, to zawsze w końcu do tego natrafi na ten sukces, na to kwintesencję tego, co robi.
No my jesteśmy takim narodem, można powiedzieć, pracowitym, że jak coś się weźmiemy, to pracujemy i bardzo dużo osób no, cały czas ciężko pracuje, ale no, te sukcesy takich właśnie um, dużych to często nie mamy. Czym to jest, jak ci się wydaje, czym to jest spowodowane?
My jesteśmy narodem przede wszystkim narzekającym.
To też prawda, <laughs> uparty.
I narzekamy na wszystko, że pada, narzekamy, że słońce świeci za gorąco, narzekamy. I wydaje mi się, że to jest tym spowodowane. Druga sprawa jest taka, że słuchamy ludzi W Polsce każdy jest fachowcem. Otwierasz firmę, twoja mama ci doradza, twój wujek ci doradza, ktoś tam ci doradza. Pracują całe życie na etacie, nie mają pojęcia, gdzie ty podążasz. Jeśli chcesz dojść, chcesz być milionerem, musisz słuchać milionerów. Jeśli chcesz pracować na etacie, musisz słuchać kogoś na etacie i takimi ludźmi się obracać tak naprawdę.
Tak, też jestem tego zdania. Dopiero od nie-, od niedawna odkryłem tego, te właśnie słowa, co mówisz, rozumiem te słowa, co właśnie wypowiedziałeś i jest, jestem w stanie właśnie potwierdzić, że tak, to właśnie, jeżeli chcemy w jakimś kierunku się rozwijać, no to musimy znaleźć to otoczenie, żeby się właśnie w tym kierunku dowiedzieć tych, em, tych prawdziwych rzeczy, tak? Nie teorii, tylko po prostu prawdziwych rzeczy. I
Oczywiście, dlatego mi się wydaje, że jeśli ktoś chce budować markę, chce być tym milionerem, to nie powinien słuchać wujka na weselu nawalonego, który jest doradcą, tylko zgłosić się na przykład do kogoś, który, kogo stawia się za wzór tak naprawdę. Albo jakiegoś, może gdzieś tam każdy zna jakiegoś biznesmena, czy tam jakiegoś przedsiębiorcę, który jest piętro wyżej, więc tacy ludzie tak naprawdę chętnie udzielają rad. Chętnie.
Dobra. Mm, A powiedz nam, <clears throat> przepraszam, e, jak emigracja zmieniła, jak wpłynęła na ciebie, na funkcjonowanie, bo na mnie wpłynęła niesamowicie. Poznałem inne kultury, zobaczyłem, że e, faktycznie nie jestem fachowcem od wszystkiego, jak byłem kiedyś. No i właśnie teraz tej, z tej skromności, można powiedzieć, nowej, nabytej, uczę się poznawać, słuchać się i rozmawiać, tak.
Ja przyjechałem do Niemiec siedem lat temu z moją małżonką. Tak naprawdę przyjechaliśmy z jedną walizką, a dzisiaj jesteśmy u nas w domu, który został tu wybudowany, działka tysiąc pięćset metrów.
W pięknym domu, z pięknym ogrodem.
Tak naprawdę ciężką pracą przez te siedem lat doszliśmy tu, gdzie jesteśmy i rozwijamy się cały czas i chcemy iść wyżej.
Czyli mentalnie dobrze wpłynęło przeprowadzka, wyjazd z Polski.
Znaczy nie, mentalnie powiem tak.
Było ciężko na pewno.
Znaczy ja już wcześniej wyjeżdżałem do Niemiec do pracy, ale to były takie, że jechałem na dwa trzy miesiące, potem wracałem i to tak trwało przez jakiś pewien okres czasu. Moja małżonka znowu, no ciężko, na początku było ciężko, nie znała języka, nie miała prawa jazdy. Skończyła ten kurs integracyjny, zrobiła certyfikat B jeden, teraz już porozumiewa się po niemiecku, zrobiła w międzyczasie jeszcze prawo jazdy, jest samowystarczalna. Trochę to inaczej wygląda, ale no, no początki były ciężkie jak wszędzie, nie?
Tak, no, na początku jest to bardzo ciężkie, jest początek wy-, wyjazdu. Bo dużo osób, ja też wyjechałem na samym początku właśnie z-, na zbiory winogron do Francji i z-, akurat do Niemiec przyjeżdżałem do rodziny, no i to też inaczej jest przyjeżdżać, a inaczej powiedzieć sobie, że no chcę tutaj osiąść i chcę po prostu no tutaj coś zbudować i do czegoś dojść.
No dokładnie.
E, Także mogę, możemy zdradzić, ponieważ budujemy Budujemy, to może jeszcze jest, tak, mamy taki plan razem wspólnie właśnie z Arturem, e, zrobić właśnie tutaj w Sonnebergu, w okolicy z, z polskich przedsiębiorców, to samo z Jakubem Kobylarzem. Chcemy tutaj wspólnie razem zrobić spotkanie przedsiębiorców. Jeżeli ktoś nas ogląda, proszę zgłoście się do nas. Jakub otworzył tutaj w okolicy grupę na Facebooku, których też właśnie polskie firmy zbiera. No i gdzieś to razem wspólnie na wspólnym gruncie gdzieś tam otworzymy i gdzieś tam będziemy się spotykać i będę, mam nadzieję, że będę mógł się uczyć od Was dużo więcej.
Tak, mam nadzieję, że będziemy jeden drugiego ciągnąć do góry, nie w dół, to jest najważniejsze.
Tak, i też właśnie Jakub, Jakub wróć, Artur też właśnie mówi, że no, też są różni Polacy, to co wspomniałeś w poprzednich naszych rozmowach już po, od...
Artur.
Dobrze, więc podsumowując naszą rozmowę, co chciałbym